Warszawa to ogromne miasto, jedno z największych w Europie. Miasto, w którym dłużej stoi się w korku niż jedzie do miejsca docelowego. Miasto, do którego ja przeprowadziłem się w dwa tysiące dziesiątym roku. Czy je lubię? Hm. Ciężko powiedzieć, ale na pewno się z nim pogodziłem i zacząłem tolerować. I to chyba nawet z wzajemnością. Pół żartem, a pół serio, ale ostatnio odkryłem, że przez Warszawę płynie Wisła. Rzeka, którą całkiem nieźle znam. Ale ta w Warszawie jest jakaś inna i zawsze ją omijałem. Cześć wszystkim na moim kanale. Dzisiaj jest drugi dzień, kiedy postanowiłem właśnie wybrać się na warszawską Wisłę i postarać się tutaj złowić jakąś rapę albo niewielkiego suma. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja nie do końca czuję się w takim street fishingu, no ale może coś z tego ciekawego wyjdzie. W miarę jak rzucałem swojego woblera do wody, zobaczyłem, że warszawska Wisła ma naprawdę bardzo wiele ciekawych miejsc, no, w których na pewno prędzej czy później pojawią się ryby. Już trochę odwykłem od takiego poligonu. Muszę przyznać, że nieczęsto znajduje się aż tak rozległe rafy.
Zawsze w łowieniu wybierałem takie miejsca raczej kameralne. Tutaj niestety tego nie ma. Wszędzie są ludzie, jeżdżą na rowerach, biegają, chodzą z psami. Łączy ich jedno, że wszyscy dziwnie się na mnie patrzą. No nareszcie przełamałem złą passę. No, siedzi. I udowodniłem samemu sobie, że w warszawskiej Wiśle też są ryby.
Jezu, jakie wielkie. Się udało.
<laughs>
A ryby z Wisły są jadalne?
Nie wiem, bo ich nie jem. Czekaj.
Co z nimi robi?
E, wypuszczam. Mierzę i wypuszczam.
Lekko.
Tak, zupełnie.
Wie pan, co to za gatunek?
Tak. To jest boleń. Jedyna z ryb karpiowatych, która jest rybą drapieżną.
A nic jej teraz nie będzie, jak ma taki rozcięty pyszczek?
Absolutnie nie. Nie chciałbym składać żadnych deklaracji, ale chyba takie łowienie zaczęło mi się podobać. Na rynku jest bardzo wiele wędek, które skutecznie mogą służyć do połowu boleni. Natomiast no, w tym temacie mogę śmiało powiedzieć, że ja znalazłem swój ideał. Już jakiś czas temu, nie ostatnio. E, jest to wędka, której używam od przeszło dwóch sezonów i naprawdę no, złowiłem na nią przeogromną ilość ryb. Jest to, jest to wędka H M osiemdziesiąt Od firmy Dragon mm, o wdzięcznej nazwie Electra Dream. Wędka o długości dwa siedemdziesiąt pięć i ciężarze wyrzutowym od trzech i pół no, do osiemnastu gramów. Także wędka, która spokojnie może służyć do tego, żeby rzucać nią kleniowymi woblerami, jak również typowymi woblerami na bolenie. No i uważam, że jest to kij raz, że wspaniale wykonany, tak jak wszystkie wędki właśnie z serii H M, a dodatkowo wędka, która no, ma nieprawdopodobny blank. Blank tak smukły i no, i cieniutki, a dodatkowo, dodatkowo kij, który potrafi naprawdę idealnie utrzymać rybę, nawet, nawet w pełnym nurcie. Wędka, którą ja używam zarówno do łowienia tychże ryb z łodzi, jak i z brzegu. I naprawdę no, fenomenalnie mi się spisuje. A ostatnio, jak oglądacie mój kanał, to pozwoliła mi na podjęcie walki z dosyć, dosyć sporym sumem. No i fenomenalnie się wyginała. No i nie pękła. Także jest to wędka, tak jak powiedziałem, idealna. Bez dwóch zdań. Wieczorne łowy są bardzo specyficzne. Zauważyłem, że woda ożywa wtedy, kiedy zachodzi słońce. Może to już czas, żeby zapolować na wieczornego sandacza.